Wisła Głębce. Przyjechałem pociągiem. Udaję się na kolejną wycieczkę górską dla uczczenia powrotu zimy. Idę w stronę Kubalonki. Ogólnie rzecz biorąc w stronę Kubalonki szlakiem niebieskim. W pierwszym odcinku takim utwardzonym, a później po przejściu kawałkiem rzeczki z błotkiem zeszedłem do już fajnej drogi z jako takim widokiem. Teraz już chyba końcowe zabudowania w Wiśle. Widać, że tu często ludzie się mylą i idą dalej prosto. Nawet na tym znaku ślepa droga jest tam informacja, żeby skręcić na Stożek w prawo i taka ogromna tabliczka ze znakiem także informująca o tym. Także my teraz tu. Taki mini punkt widokowy nad jakąś łąką ogrodzoną. Tam pod nami jest Dolina Łabajowa i widać nartostradę na Stożku. Wybrałem się ze sto metrów od szlaku na zdobycie pierwszej takiej niepozornej kulminacji. Zresztą tu wszystkie są niepozorne. osiemset jedenaście metrów. Nie wiem, czy to prawda, ale według mnie to się nazywa Mrózków. Nie ma oczywiście żadnej tabliczki. Zbliżam się do przełęczy Łączecko bodajże. Coś prawie siedemset osiemdziesiąt metrów. I tutaj będę się łączył, albo właściwie wchodził chyba na szlak czerwony.
Idę sobie taką dość szeroką drogą, jak na warunki górskie to powiedziałbym ogromnie szeroką, prawie w płasko, bez jakichś podejść i zejść. Szlak czerwony, główny szlak beskidzki zresztą. Teraz tu widzę, za chwilę będzie odchodzić w lewo, więc już chyba się ten komfort skończy. Nie wiem, czy tu pod spodem przypadkiem asfaltu nie ma, ale nie chce mi się kopać w tym śniegu. Doszedłem do miejsca, z którego na starych mapach według wytrasowanego jakiegoś tam oznaczonego szlaku można było dojść do tej górki, na której byłem, Mrozówki, czy jak ona się tam nazywała, dużo krótszą drogą, ale teraz jest to, widzę, zagrodzone, teren prywatny, przejścia brak. A przyszedłem stamtąd. No i kontynuujemy tu. Drugie na dziś wzniesienie, tym razem na szlaku się to znajduje. Nazywa się Beskid. Ma osiemset dwadzieścia cztery metry. Można sobie szczytać jakieś kody kreskowe. Jeszcze kilkadziesiąt minut do przełęczy. Ostatnie wzniesienie o bardzo małej wybitności i chyba nawet nie posiadające nazwy przed przełęczą Kubalonka. Właściwie to nic ciekawego nie ma, jedynie to filmuję po to, żeby pokazać, jakie szkody na tych drogach wyrządzają kłady. Widać, że tutaj jest fajnie, się wjeżdża od dołu, a cały ten szlak, no tu na tym odcinku tego nie widać, ale tak jak po tej stronie, to on wygląda na długim, długim odcinku od tego Beskidu do tego miejsca. Nie wiem, jak będzie dalej, no. Se jeżdżą po lasach artyści. Doszedłem do Kubalonki. Jestem na przełęczy. Przede mną trasy biegowe. Zaczęli naśnieżać, no bo mrozik.
Na kamerach internetowych ostatnio to jeszcze wyglądało strasznie biednie. Ale miejmy nadzieję, że się sytuacja unormuje. Wybrałem się kawałek tymi trasami biegowymi. Armatki naśnieżają. Obiekt jest zamknięty według informacji przy wejściu. No ale <coughs> kilka osób na biegówkach tu jest, więc muszę się w miarę szybko ewakuować. O, na dowód jedna z tych osób. Dotarłem do szlaku żółtego i będę sobie teraz nim szedł na szczyt góry o nazwie Kubalonka. To już niedaleko. Dotarłem na szczyt Kubalonki, coś osiemset trzydzieści metrów. Tu jest taka wieża widokowa, jeśli to tak można nazwać. Spróbuję się tam wgramolić. Wchodzisz na własną odpowiedzialność. Widok, no to pewnie też i z powodu pogody nie jest imponujący z tej wieżyczki, no ale coś tu widać. Na jedną stronę oczywiście, bo na drugą skutecznie drzewa zasłaniają. Trasy ciągną się tu dość daleko. Wchodzę pod szczyt górki, która się nazywa Głąbiec. Znaczy jeszcze parę metrów zostało. Żółty szlak omija ten szczycik, ale widzę, że w dalszym ciągu w jego stronę jest poprowadzona trasa biegowa, więc trzeba to wykorzystać i go przy okazji też odhaczyć. Może będzie coś widać, a jak nie, to trudno. Wygląda na to, że tu się już kończą te przygotowywane trasy biegowe, narciarskie. Stamtąd przyszedłem, tamtędy można wrócić. A ja już teraz się wybieram na ten szczycik Głąbca. Już drogą taką zwykłym szlakiem turystycznym. No już kawałeczek jest.
Według aplikacji mapy C Z jestem na szczycie tego Głębca. No, tam chyba jest wyżej. Ale w tym miejscu też byłem, także można uznać, że zdobyty. Jakichś innych wyższych punktów nie widzę. Nie wracam z powrotem, oczywiście, tylko dalej idę tą pozaszlakową dróżką i mam nadzieję, zgodnie z aplikacją wspomnianą, dojść za niedługo do szlaku zielonego. Wszedłem na szczyt Kozińca siedemset siedemdziesiąt pięć. Stoi tu oczywiście ta, ten maszt, ten przekaźnik, jakieś obiekty turystyczne, chociaż wygląda, że nieczynne. Tamten bardziej czynny. Przy zielonym szlaku jeszcze taka atrakcja, właściwie to trudno to nazwać atrakcją. Jeszcze taki kamień pamiątkowy poświęcony majorowi Adolfowi Pilchowi. Ciekawe, czy to rodzina tych naszych skoczków, jednego z naszych skoczków. On też jest z Wisły. A tu jakaś tablica informacyjna, ale zaśnieżona, nie widać, co tam napisane. Połączyłem się ponownie ze szlakiem żółtym. Znowu idę wspólnie obydwoma. Już jestem dość nisko, za niedługo dojdę do jakiejś tam główniejszej drogi. No i w sumie pewnie mi zostało z pół godziny na dworzec. Wycieczka taka sobie fajna w sumie z racji pogody głównie, ale mogłoby być więcej śniegu. Widokowych miejsc niewiele. No oczywiście brak widoków też był spowodowany tym, że niestety, ale są chmury. No ale przynajmniej jest mróz i śnieg leci. Z tego się trzeba, trzeba cieszyć i miejmy nadzieję, że tak to już zostanie z dwa miesiące jeszcze.